Cześć wszystkim, witajcie. Testujemy dzisiaj nowe jednostki w, w nowej aktualizacji do Toilet Tower Defense. Dzięki uprzejmości Spixa dostałem je i będziemy sobie je testować. D J Głośnik, myślę, że postawimy sobie go tu na start. Pierwsze, żeby on nam tutaj zaczął boostować, bo z tego co widzę pięć procent, pięć procent więcej obrażeń dostajemy, jeżeli będziemy tutaj go używać.
No ciekawe.
I zresztą jednostki też mają podpisane tutaj, że jest pięć procent więcej damage'a. Nieźle. I fajnie to wygląda.
Jo, faktycznie.
Dobra, na start będziemy farmić kasę. E, czy teraz tak, my tu mamy, więc te, teoretycznie ten D J Speakerman opłacałoby się go dodawać do, z jednostkami, które biją naprawdę dużo obrażeń zadają. Bo wtedy...
No to ja mam na przykład tego Godly, nie? No i ty masz jeszcze Tytana.
No, z tym Godly. Tak. Więc prawdopodobnie to by było...
Czy on będzie miał zasięgu, ale jak coś, to też my dwa.
To tak zrobimy. Jeszcze sobie tu w sumie mogę zrobić screena. Przesuniesz się od niego? Zrobię so...
Mhm.
O, dobra. Zrobimy screena i potem umieścimy... Muszę tysiąc dozbierać, żeby ulepszyć, żeby wbudować tego ghosta. Zobaczymy, jak ten ghost będzie wyglądał. W ogóle nowa aktualizacja, zapowiedział mm, twórca, że będziemy mieli parę nowych rzeczy potem. Ja dalej czekam, aż dodadzą możliwość, żeby te, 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 te tur, tury trwały krócej, czyli przyspieszone były na przykład razy dwa, żeby te toalety szybciej się pojawiały. To by na pewno uprzyjemniło rozgrywkę. Cześć Baxon, siema.
No, bo to jednak pięćdziesiąt fal, nie?
No. I teraz tak, postawimy sobie tego za tysiąc, a ty na coś zbierasz? Bo nie, widzę, że nie dajesz żadnych wież. Gadam na swoim Discordzie.
Wróciłem, bo byłem...
A powiedz mi, bo zadałem, zapytałem się, bo ty będziesz coś sta- A, ty, ty farmisz kasę, okej, dobra.
Dobra. No mogę już to, mogę... Czekaj, bo ja nigdy nie grałem tym.
Powinni, a wiesz co właśnie?
Tak, tym.
A co to jest? A, firework, okej.
To jest z tego eventu.
Dobra. W ogóle się zastanawiam, czy nie powinni dodać opcji, w której na przykład można przekazywać pieniądze swojemu temu członkowi drużyny. To by było ciekawe.
No bo, ale wtedy patrz, chyba farmy... Ty, on jest przeźroczysty.
No ktoś by... No, to jest ten duch. Prześwituje, tak? <laughs> Nieźle wygląda.
W nim, to jest jakby... Też jest taki kamera. A nie, nie ma spisu.
Słaby ma zasięg, ale obrażenia potwornie duże. dwa tysiące sześćset na start. Tylko cooldown.
On na maksie ma bodajże dwadzieścia cztery albo dwadzieścia. Ej, on trochę wygląda, ten, ten firework wygląda laser.
Ej, fajnie wygląda ten firework. Ma fajne ulepszenie.
Dobra, tysiąc pięćset, no trzeba to będzie poulepszać wszystko, nazbierać kasy. Mogłem wziąć sobie coś do farmy.
A nie wziąłeś nic?
Nie, nic nie wziąłem, ale to spokojnie. Ulepszymy sobie zaraz. Może tego speakera.
Ja sobie...
Teraz mamy boost dziesięć procent, większy zasięg.
Ja sobie postawię tu. Czekaj, bo on...
Mogłeś postawić koło tego speakera, żeby więcej obrażeń, ale może jak go ulepszę. Słabe jest to, wiesz co, ta poświata powinna być chyba żółta z tym zasięgiem, bo na tej mapie to nie widać w ogóle, ile ten speakerman ma zasięgu.
No, znaczy... <laughs> Patrz, jak są na przykład postacie takie jak on tu, że ma dwadzieścia pięć, to jest postać, na przykład jest ten Godly, który ma sześćdziesiąt zasięgu. I tego w ogóle nie widać, bo to wychodzi poza mapę.
No, a patrz, jak się ulepszył teraz ten, teraz tańczy na głośniku. <laughs>
Czekaj, ja może przesunąć radę.
Ja go ulepszę jeszcze raz, żeby zasięg był większy.
Okej, tu, tu, tu jest git.
No. Teraz dziesięć procent.
O, co jest? Patrz! On sobie normalnie rzuca.
No.
Z tyłu.
Granatami chyba albo coś.
Nie, to są ten, yy, fajerwerki.
A, fire... Aha, mówisz o swoim tym. Myślałem, że mówisz o ghoście.
A Ghost to on strzela chyba, nie?
No. Dobra, mamy trzy tysiące, ulepszam. No i to jest max level, trzy ulepszenia. piętnaście procent więcej obrażeń. Ciekawe, czy to się stakuje. Już nie pamiętam, co mówił ta Talentrick, Talentrick. Czy to się stakowało, czy nie?
Nie, on chyba powiedział, że się nie stakuje.
O, to szkoda.
Wydaje mi się.
Dobra, ale teraz ulepszymy sobie Ghosta.
Ej, ciekawie wygląda ta rakietnica, no.
No. Możesz odejść od niego, ja sobie ten...
Ej, a poczekaj, sprawdzę, czy to się... Czekaj, gdzie ja to mam?
Wejdź od niego, bo zrobię sobie zdjęcie, wiesz?
Okej.
Dobra. Fajnie wygląda, dobra. A ty też go ma- masz, tak?
Nie, poczekaj.
Jeszcze jednego.
No, poczekaj, bo on ma teraz...
A jak ty go dodasz?
A, nie, nie stakuje się, nie stakuje się.
A, to szkoda. No bo to powinno być tak, że jak inna osoba go na- wrzuci, to powinno się stakować, nie?
O, nie. Czekaj, gdzie ja mam tu postawić?
Dobra, dwa i pół tysiąca, ulepszam go. Teraz osiem tysięcy bije, ale ma damage, cooldown jeden. Trochę słabo. Ciekawe, ile Ghost ma ulepszeń.
I postawię tutaj. Tu nie zmieści. A w ogóle tego zasięgu nie widać, to jest dziwne.
No to mówiłem ci, że na tej mapie tego nie widać.
Wiem, ale tutaj w ogóle nie widać na tej pustyni.
Powinna być żółte.
Okej. I on ma boosta. Aha, bo on jeszcze... Ter... Nie. Ej, no co jest? On nie ma cały czas zasięgu.
No dziwne.
Za duży jest ten tytan.
Na pewno nie ma? A ma, ma piętnaście procent.
A nie... A ten tytan T V Man ma?
No, widzę, że ma piętnaście.
A ja nie widzę, jak jest.
To dziwne. Może coś się zepsuło, zbagowało.
O, teraz mamy. Okej. Ej, to w sumie będzie O P. No bo...
No jak jednostka zadaje dwadzieścia tysięcy obrażeń, no to dziesięć procent to masz dwa tysiące bonusowych.
Dosłownie.
To w sumie nie jest aż tak dużo, jakby nie było.
Ale też jak jest też o tego najlepszego, T V Mana. Znaczy tego, co dodaje boost.
Dobra. sześć tysięcy teraz na czwarte ulepszenie. O, i będzie większy ręcz, ale na trzecim Ghost Cameraman już ma jedenaście tysięcy pięćset obrażeń. Plus ten boost to tak ma, no... E, tak z trzynaście tysięcy prawie. No, może przesadzam, dwanaście. To nieźle. Ale chyba czwarty level to jest ostatni. Muszę dozbierać te sześć tysięcy. Oj, ale nam bardzo przechodzą. Żeby się to nie skończyło, niedobrze.
Nie, a nie, czekaj.
Masz radę czymś go ten? Dasz radę? Czy nie bardzo?
Czekaj, postawię tu inżyniera.
Ale inż... Aha, postawia te, no dobra. Ja będę dostawiał kolejne, ale muszę ulepszyć pierwsze.
Dobra, powinien, bo ostatni level tego inżyniera, jak w kogoś wejdzie ten czołg, to zadaje pięć.
Zaraz zobaczymy.
Co jest nic.
No autoskipa nie było.
A, bo jest cały czas.
Co jest? On żyje.
Okej.
Chyba za...
Nie, bo patrz teraz.
za słaby był czołg, teraz jest mocniejszy, nie?
Bo to był taki jakby, wiesz, samochód. Pierwszy level.
Aha. Dobra, potrzebuję... O jest, dobra, ulepszamy. Jezus Maria, jakie on kosmiczne zadaje obrażenia. trzynaście, czternaście tysięcy.
Mm, no jest jeszcze ten. Y, takie, taka postać Mace Cameraman, która zadaje pięćdziesiąt tysięcy na sekundę na ostatnim levelu, ale on chyba jest lepszy, bo on zadaje na zero przecinek cztery dwadzieścia ileś tysięcy.
Ja cię gwiżdżę.
Masz autoskipa?
Tak, chyba wyłączę go. Chociaż nie jest aż tak źle.
A ja tu dorobię inżynierów na, na luzie.
Jest, jest spokojnie, ale muszę te dwanaście tysięcy dozbierać. Ciekawe, ile on ma. Jezu, on będzie miał dwadzieścia tysięcy na piątym poziomie, ten Ghost Cameraman. Nieźle. Całkiem dobrze.
No.
No te z biegiem, te jednostki stare to już nie będą używane, tak szczerze mówiąc. Potem.
No bo co, ciągle dochodzą lepsze, nie?
No. Nawet czołg tu przyszedł.
Znaczy, znaczy lepsze, nie? Bo Goli to jest i tak chyba największa, naj, najlepsza jednostka w grze damage'a, nie?
Tak?
I nadal nie wyszła lepsza.
Ile on ma, ten Godly? M- mówisz o tym, o tym Tytanie, co teraz?
On ma chyba czternaście.
Masz upgraded Tytan?
No, to on ma chyba czternaście tysięcy na... Ale on ma kilka broni, nie?
Aha.
A, jeszcze ma ten stun na ostatnim levelu.
Dobra, zaraz ulepszę. Jeszcze, jeszcze potrzebuję dwa tysiące.
W ogóle doszłem y, na siedemdziesiąt.
To ładnie.
No, ale potem to już się taka... Wszystko się respi już. Patrz, ile czołgów jest.
Ale to musisz... Ile, ile grałeś? Pewnie dużo, długo.
Ja potem bez aut chyba dwie godziny.
No właśnie, to jest...
Albo mniej trochę.
To jest to, oni powinni dodać właśnie przyspieszenie, tak jak jest w plusach.
W ogóle te, jak te czołgi nie ma fali, w ogóle Skibidi, to te czołgi wjeżdżają w to i się jakby giną, znikają.
<laughs>
Trochę bez sensu.
Dobra, jest, mogę to ulepszyć. Jezu, to ma jeszcze ulepszenia potem, ten Ghost Cameraman. Teraz mam osiemnaście tysięcy czterysta obrażeń i cooldown zero przecinek pięć. A za, na szóstym ulepszeniu będę i plus osiem tysięcy dodatkowe. Ja cię gwiżdżę.
Ja w ogóle nie widzę zasięgu tego Ghost.
Ja też. A on ma do, tutaj podejdę, dotąd ma zasięg, tu. Dotąd. Ale to jest kosmiczne, ale dwadzieścia tysięcy potrzebuję.
A, no widzę kreskę. Ale musi aż tyle zasięgu dodać.
Dobra, ulepszę może tego zielonego.
Szczerze, to jest naprawdę dużo.
No dużo ma, strasznie.
Jeszcze te plus piętnaście procent.
No tak liczmy dziesięć procent z tego, to masz dwa tysiące dodatkowe jakby.
Chociaż to to.
No nieźle. dwadzieścia tysięcy obrażeń teraz mam na levelu piątym. Ciekawe, no chyba szósty level jest ostatni jeszcze z tego co widzę, bo tu już dwadzieścia tysięcy potrzebuję, żeby go ulepszyć.
No to jest ostatni.
Mam nadzieję, że mi się uda. Dobra, teraz nie będę nic budował.
No nie no, trzydziesta pierwsza dopiero to powinno.
A ile tu ma jest farm?
Pyk.
czterdzieści chyba, nie? Na, na hardzie.
pięćdziesiąt. Do pięćdziesiąt.
Aha, no to dobra. To będzie chyba luź, luźno uzbieramy.
Czego on miecza? W ogóle, czy on ma opaskę? Tutaj na ten y, speaker, co daje y, boosta, to on ma opaskę Meksyku? Żeby flagi? Czy tego Włoch?
Nie wiem, co to jest właśnie. Jakaś opaska, no.
Właśnie dziwne takie.
Adam Gamer, wbij na mojego Discorda, wykrzyknik Discord na czacie. Dobra, dziewięć tysięcy, ja jeszcze potrzebuję jedenaście.
Dobra, i przez, przedostatni level. Ej, tutaj jest cała arty-, artyleria.
No. Ale jak przedostatni level? O co chodzi? Aha, mówisz o ulepszeniach.
Nie, bo ja mam.
Okej.
Zobaczysz, on bije, czekaj. On bije na zero przecinek dwa.
Ja jeszcze potrzebuję, żeby go ulepszyć.
No a ciekawy też ten firework bije. Wszystko to jest ciekawe.
Dobra, zaraz go ulepszymy. Zobaczymy na maksa. Pyk. dwadzieścia siedem tysięcy sześćset obrażeń, zero przecinek cztery cooldown. Mega kozacko.
Ojej.
No i jeszcze plus...
No ale to jest mocne. Do, do... Czekaj, dokąd on?
I plus piętnaście procent.
On ma dotąd zasięg.
No. Mocny jest, strasznie.
To on jest O P.
No i ten, i, i jeszcze ten bonus, nie? To tak trzydzieści, trzydzieści tysięcy obrażeń myślę, że zadaje z tym bonusem od głośnika.
Aha. Ale co jest? On... Było napisane, że on zadaje dwadzieścia cztery, a nie dwadzieścia.
A, to może się... Okej, czyli to jest może finałowa liczba już po booście. Tak, to by się zgadzało. E, czyli on dwadzieścia siedem tysięcy sześćset zadaje już teraz.
A.
Po tym bu e, booście od wzmocnieniu od głośnika.
Czyli piętnaście procent dodaje mu, nie wiem ile tam było, tysiące?
Tak. Coś takiego, no. Prawie trzy tysiące.
A to dużo.
No bo to się liczy, jak im mocniejsza postać, tym więcej obrażeń.
Y, chyba y, autoskip ten nie jest na razie dobry, nie?
Aha, dobra. Dobra, dobra.
Chociaż to tam... Dobra, ja stawiam jeszcze jednego tego fireworka.
Ja też Ghosta stawiam jeszcze jednego.
No Ghost jest O P, jak widać. Nawet będę używać wyku, bo widać, że ma potencjał.
No.
A ten firework się chyba broni przed stunami. Czyli firework normalnie biłby... Chwilę, sprawdzę.
Spoko, Adam.
Firework mój normalnie bije pięć tysięcy, a ten z boostem bije pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt, no, no, no. No to to się najbardziej opłaca przy tych, na przykład tym T V-manie ulepszonym.
I on bije czternaście tysięcy, a tak to trzynaście.
Fajnie padają te wieże. Nieźle. Ciekawe jak z gli glitch, postawię tu glitcha. tysiąc pięćset.
A w ogóle ty masz tytana kamerę.
Mam tytana kameramana, mam, mam.
Yy.
Glitch bije dwa i pół tysiąca.
A chwilę. Czy to będzie działało tak na inżynierów? Że ten boost?
Nie wiem, to musisz, postaw tu inżyniera i przetestujemy, no.
Tutaj sprawdzam. Nie, chyba nie działa. Nie.
A, czyli na te, które biją tylko, a nie spawnują jednostki.
Znaczy, bo oni mają te, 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 te czołgi biją, nie? Laserem takim też i to nie działa.
No.
Szkoda, że nie mo-, chociaż to by było zbyt O P, nie? Jakby stakować to.
A nie wiem, jak to oni powiedzieli, bo on, on jakby mówił, że e, nie wszystkie jednostki będą działać, bo jeszcze nie są przepisane, czy coś takiego. Od nowa. Więc być może będą, reszta będzie działała z tym boostem. Może przez to, że jeszcze nie są przerobione te stare rzeczy i zobaczymy.
O, dobra. A, on ma damage.
Miło mi, Adam, pozdrawiam. Można ze mną zagrać? No jak mnie znajdziecie na grze, to jak najbardziej.
O, mam too many troops.
O, boss idzie.
O, wygraliśmy.
A, pada jak mucha. G G. Nieźle.